Siemano ludziska, witajcie w następnym odcinku P S trzy Site T V. Jak widzicie, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Shop Złodziej Sly Cooper. W dzisiejszym materiale pokażę wam początek drugiego rozdziału na Dzikim Zachodzie, gdzie musimy właśnie na początku zwrócić uwagę miejscowego szeryfa i pomalować plakaty z jego podobizną. Ma to na celu po prostu dać się złapać, żeby dostać się do więzienia, gdzie siedzi jeden z naszych przodków, czyli w tym przypadku Tennessee Cooper. Podobnie jak w poprzednich odsłonach, możemy, a raczej musimy często okradać przeciwników, gdyż mogą mieć oprócz gotówki ciekawe skarby. W tym przypadku nie miał tego skarbu, ale mniejsza o to. Tu mamy cel numer jeden, czyli pierwszy plakat. Oczywiście nie musimy okradać i możemy od razu pozbyć się przeciwnika i wtedy też dostaniemy monety, za które możemy kupować ulepszenia.
Znajdź plakat, pobaw się nim i ruszaj dalej. Jak w podstawówce.
Jak widzicie, mamy pierwszy plakat zrobiony i mamy wskaźnik misji niebieskie tutaj, gdzie pokazuje nam drogę, w którą trzeba zmierzać. Mamy drugi plakat. Oczywiście nie musimy wykonywać od początku misji do końca, możemy sobie zrobić przerwę, pobiegać po dosyć rozległych planszach i poszukać czy butelek, czy też, e, wizerunków szopa, za które, o, pociąg, musimy uważać, za które otrzymujemy dodatkowo skarby i możemy kupować dodatki w menu. Nie w tym kierunku. Dobra, tutaj jedziemy w n-, kierunku następnego. Osoby, które raczej są przeciwnikami polskich wersji, nie będą miały raczej na co narzekać. Jak do tej pory bardzo mi się podoba polonizacja, jest bardzo fajnie zrobiona, głosy są bardzo dobrze dobrane do postaci, a Jarosław Boberek jako Sly pasuje bardzo dobrze, o czym mogliśmy się już przekonać w przypadku PlayStation All Stars Battle Royale. A jak ktoś ma dobrą pamięć, to po głosie Bentleya bardzo szybko skojarzy, że jest to głos Gargamela ze Smurfów, co niektórym przeszkadza, a niektórym nie. Oho, tu jest, musimy uważać. Jeśli damy się zauważyć na przykład temu gościowi, to nic się nie stanie. Ale jeśli w trakcie niektórych misji damy się zauważyć, to po prostu mamy nie tyle co game over całkowity, ale zaczynamy misję od samego początku, tudzież, e, ostatniego punktu kontrolnego.
Co czasami skutkuje no dziesięcioma, piętnastoma minutami e, zmarnowanego czasu.
Nie oddaję
Czasami też e, jakby gra nie wyłapuje tego, co chcemy zrobić, ale to się bardzo rzadko zdarza.
Widać poprawę. Zatytułuję go Przystojny osiołek.
Ale takie momenty, gdzie po prostu jakby mechanika gry nie załapie tego, że chcemy gdzieś wskoczyć, to się często tyczy po prostu skoków, gdzie no nie wiedzieć czemu, czemu gra się blokuje. O, tutaj jest następny, który to już jest piąty.
Jaki szeryf okleja miasto swoją podobizną?
Jak widzicie, po designie mamy praktycznie same zwierzęce postaci. Oczywiście to nie jest nic nowego dla fanów serii, ale jeśli ktoś nowy, że tak powiem, skusi się na Sly Cooper i Złodzieje w czasie, to musi wiedzieć o tym.
Uwielbiam wyzwania. Nazwę go Frajer z gwiazdką.
Niech nie szuka tutaj po prostu ludzkich odpowiedników. A jeśli ktoś lubi bardzo, że tak powiem, ciekawy humor specyficzny, to go tutaj także znajdzie.
Naprawdę ma przerośnięte ego.
Okej, mamy zrobione wszystkie plakaty.
Aż mi się włos na głowie jeży. Znajdę tego artystę i paluchy mu połamię. Nawet mały paluszek.
I tu mieliśmy przykład bardzo dobrego dubbingu w wykonaniu, nie wiem właśnie jakiego aktora, musiałbym sobie sprawdzić, bo nie jest to ktoś, kto jest charakterystyczny.
Gotowy na fazę drugą?
Ale widzieliście, że Toothpick ma bardzo fajnie podłożony głos i w przypadku innych bohaterów wypada to bardzo i to bardzo dobrze.
Odmianę sprowadzaną na zamówienie. Podobno smakują jak ryż z fasolą. O, fuj! Dokładnie. Ale jeśli je zwiniemy, będzie musiał czekać tygodnie na nową dostawę. I wtedy straszliwie się wkurzy.
Okej, czyli drugi cel misji: zarąbać lizaka szeryfowi. Tak, wiem, że to brzmi absurdalnie, ale większość misji właśnie na takiej zasadzie jest projektowana. Tu widzicie, mamy safe, w którym mamy jakiś skarb, ale niestety nie ma wystarczającej ilości butelek. Tu mamy podgląd mapy. Na czerwono są zaznaczeni przeciwnicy, na niebieskim krzyżyku jest nasz cel. Tu sobie możemy sprawdzić stan, yy, czyli ile zebraliśmy skarbów, ile mamy butelek, czy otworzyliśmy safe i ile mamy właśnie tych wizerunków shopa zebranych. To tutaj się przydaje później, gdy chcemy masterować grę. O, dobra, idziemy do naszego celu.
Bardzo podoba mi się ogólny design tego tytułu, który pokazuje, że nie musi być gra robiona bardzo realistycznie i oddawać idealnie świat. Wystarczy, że po prostu jest ciekawie zaprezentowana. Nawet tutaj cel shading jest bardzo fajny i po prostu specyficznego uroku nadaje temu tytułowi, co jest no normą w tej serii, ale tak jak mówię, na grę mogą się skusić także nowi gracze. Trzeba tutaj wejście znaleźć. Dobra, jest. Idziemy zawalić lizaka. Cyk, mamy lizaka. I tylko trzeba
Hmm.
dotrzeć do następnego celu misji, czyli w tym przypadku będziemy niszczyć banery. Dziwne, ale banery reklamowe naszego szeryfa, który, jak widzicie, ma przerost ego i to dosyć ogromny. To jest baner, którego będziemy się musieli pozbyć.
Super, wszyściutko idzie jak z płatka. Zamknął cię w trymiga.
Wiesz co, wsadzenie mnie za kratki trochę za bardzo ci się spodobało, Bentley.
Taka nasza praca, Sly. A propos, jak pewnie zauważyłeś, największym fanem szeryfa Tutpika jest on sam. Właśnie urządził imprezę ku swojej czci. Nieźle się rozkręca. Jeśli zetrzesz ten transparent, to przelejesz czarę goryczy.
Pewnie. Zepsujmy mu zabawę na zawsze.
No. I po tym krótkim wprowadzeniu musimy po prostu zrzucić ten, ten baner, pozbyć się tych trzech elementów, więc to będziemy robić.
Okej, muszę teraz wpiąć się.
Wcześniej wspomniałem, że za zebrane monety możemy wykupywać dodatkowe ruchy, ulepszenia. Tak jak na przykład to, co widzicie teraz, czyli błyskawiczne przemieszczanie się po tych linach.
Nie wierzę, że pójdę siedzieć za spuszczenie transparentu. Dobra, wystarczy odpiąć
Raz, dwa i trzecia klamerka.
Nie strzelać, chłopcy!
I w ten sposób skończymy misję początkową w drugim akcie, w drugim rozdziale.
Ten was grzący słodyczy!
Nie chciałem też wam psuć po prostu rozgrywki, jakkolwiek czegoś spoilować, więc akurat ten fragment, ten moment był najlepszy.
Amigo, właśnie załatwiłeś sobie stały, bezterminowy pobyt w karcerze.
I oto mamy nowy strój, bo w grze pozyskujemy także stroje, które mają specyficzne umiejętności i zdolności, a przy okazji też wykonaliśmy zadanie. I to by było na tyle w tym odcinku P S trzy Site T V. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli macie jakieś uwagi, to się nimi podzielicie. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!